Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu w systemie Miłości Ojca Pio, Świętego Franciszka i wszystkich wspaniałych dusz, które żyją tu i tam. Tu żyją dusze trochę pobrudzone błotem materializmu, ideologizmu różnego. Natomiast w niebie są wszyscy święci, wyzwoleni. Święci to nie znaczy, że klęczą i modlą się do Boga, bo w niebie się nikt nie modli. Po co? Jak wszyscy mają żyć życiem. I tu też podobnie, ale tu się modlimy, ponieważ czujemy, że coś jest nie tak z tym życiem, z tym wszystkim. Nawet czasami się trudno modlić, bo nie chce się, albo człowiek zmęczony, albo coś go odciąga, nie chce myśleć o Bogu. Takie tu mamy dylematy. A jak nie myślisz o Bogu, to będziesz na ogół większość rzeczy robił źle. Dlatego ateiści, dlatego liberałowie, dlatego rządzący, którzy dorwą się do władzy, wszystko robią prawie że źle, ponieważ patrzą na swoją tylko korzyść. A kto myśli o Bogu, nie myśli tylko o swojej korzyści, ale stara się robić tak, żeby innym również zrobić przyjemność. I działać tak społecznie, czy politycznie, czy jakkolwiek in, inaczej, na korzyść dobra wspólnego. Bo w niebie jest dobro wspólne i tutaj też mamy dobro wspólne. Planeta jest wspólna, powietrze, woda, związki chemiczne, wszyscy używamy tego samego. I ciała mamy podobne i też trochę wspólne, bo cały czas się ocieramy się o siebie, rozmawiamy, robimy różne rzeczy wspólnie. I naukowcy, i ci, którzy robią, wykonują technikę, technicznie różne rzeczy, też są jakby wspólnym ciałem, wspólnym organizmem, taką <clears throat> winoroślą, o której Jezus mówił, <clears throat> gdzie na gałązkach rosną, rosną owoce. I tak właśnie jest. Dlatego wspólnie musimy się modlić, prosić, bo w tym życiu jest trudno. Są różne rzeczy, które nas obarczają, a niepotrzebnie. Wystarczy tylko zbliżyć się do własnej duszy, do Boga. Do Boga. Najlepiej mówię o Bogu, bo, bo czasami ezoterycy czy nawet duchowni mówią o własnej duszy, a Jezus mówił, <laughs> Że miłość własna nie jest za bardzo dobrze, dobra. Ta miłość w tym świecie musi być trochę wyrzeczona. Nawet w niebie jest wyrzeczona miłość, bo nikt sobie w drogę nie wchodzi. Tutaj też musimy. I niektórzy właśnie źle interpretują, że zachwalają siebie, swoje sukcesy, swoją duszę, swój umysł, uczucia. Nie trzeba tego robić. Po co? Ona żyje, nasza świadomość żyje swoim własnym życiem. Ty tylko jakby reagujesz. Twoja dusza reaguje na to, co się dzieje wokół ciebie i wytwarzasz w sobie różne myśli, różne uczucia. Dlatego, że Bóg nam dał taką właśnie duszę i dlatego musimy się tu, w tym kosmosie, na tej ziemi zwracać do Boga. To jest najlepsze rozwiązanie. W niebie już jest inaczej. <clears throat> Tam wszyscy są bogami <laughs> prawie, że Bóg się jakby identyfikuje z każdą duszą i nie, nie, nikt go nie widzi jako Boga, jako dziadka <laughs> i tak dalej. Jak to sobie ludzie tutaj wymyślili. Tylko jest jednością z innymi. Może być dla ciebie kochanką, kochankiem, dzieckiem, czym chcesz. <clears throat> Trawką. Trochę to może skomplikowane, ale w mistyce jest ta gra, jest to wyrozumienie i to piękno, które powinno nas cieszyć i ogarniać nieustannie. Tu na ziemi to to samo powinno być, ale jak mówię, tu jesteśmy pobrudzeni, poplamieni błotem różnych ideologii i tak dalej, i tak dalej, więc musimy się bardzo pilnować, żeby być przy Bogu i zawsze z Nim zostać, aż do śmierci. Kto ma imieniny, urodziny, to wszystkiego najlepszego życzę oczywiście za tych, którzy zmarli, za dusze czyśćcowe, czyli na różnych ziemiach są te dusze. My jesteśmy na tej ziemi, inni są na innych galaktykach, na innych planetach, naszej, w naszej, na naszej, na naszym dysku tak zwanym, czyli drodze mlecznej, galaktyka jako droga mleczna, a tych galaktyk z miliardy miliardów i tam wszystkie te istoty, aniołowie, którzy wyszli z nieba, żyją i pokutują i cieszą się i płaczą, tak jak tutaj, podobnie. Chociaż technikę czy jakieś formy istnienia mogą być troszkę różne, a tutaj mamy taką akurat. Ale Ojciec Pio mówił, że tu na ziemi się łatwo jest zbawić. Także cieszmy się, że jesteśmy na takim wygnaniu, gdzie można się łatwo zbawić. A wystarczy być dobrym i kochać wszystkich jednakowo. Tylko to.
I przebaczać, przebaczać, no bo wiadomo, że wszyscy, jak mówiłem wcześniej, politycy czy inni władcy są zagubieni, pogubieni, skrzywieni na duchu bardzo, pobrudzeni, więc trzeba im przebaczyć, bo nie wiedzą, co robią. Myślą, że robią dobrze, a oni robią tylko dla siebie dobrze. To trzeba umieć rozróżnić te duchy, które są, te uczucia i myśli w nas. Duchy w sensie nie tym, że jest tam jakieś powiązanie, jakieś podpięcia, to ezoterycy, głupotki takie opowiadają, że aż szkoda mówić nawet. Nie ma żadnych podczepień, jesteśmy my, Ojciec Pio mówił mi, że nie ma. Nikt nie jest przedłużeniem twojego życia, nikt. Jest wolność i decydujesz o wszystkim. A to, jakie myśli przychodzą, to zbierasz z siebie wewnątrz. Jezus o tym też mówił, że nie to nas brudzi, co przychodzi z zewnątrz, od świata, tylko to, co my produkujemy. Jeśli produkujesz dobro, to będziesz rozumiał innych i przebaczał, i kochał. A jeśli produkujesz zło, no to będziesz nienawidził innych, będziesz krytykował tylko i wyłącznie i pokazywał palcem, jacy oni są źli, a ty jesteś taki święty. To bo <laughs> musi być odwrotnie trochę. Więc wkładamy do koszyczka wszystkie sprawy i modlimy się. Może przez siostrę Faustynę. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i dla całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i dla całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i dla całego świata. Cały świat to inaczej, to nie jest tylko Polska, ta planeta. Cały świat to są aniołowie, jak już mówiłem, żyjący w tym świecie materialnym, na różnych planetach, w różnych galaktykach. Miliardy miliardów jest cywilizacji. Ojca zresztą pytałem o to, czy, <clears throat> czy tutaj w tej naszej galaktyce są jakieś cywilizacje, a ojciec mi powiedział, co mam ci liczyć, przy której gwieździe są? Prawie przy wszystkich są. <clears throat> Przy naszym Słońcu, jak mi powiedział, jesteśmy tylko my tutaj na Ziemi, jako cywilizacja i przy jednym z księżyców Jowisza. Tylko tyle już zostało. Kiedyś były gdzieś tam jeszcze, ale to teraz jest tylko to. No i tylko dodam jeszcze na, w tym temacie, że księżyc nasz został ludzką ręką przesunięty. To już ojciec Pio mi powiedział. <clears throat> Dobra, teraz przeczytam wam Waldzia taki refleksję o modlitwie właśnie. Modlitwy niedokończone. Czemu tak trudno jest mi się modlić? Czemu tak trudno pokonać własne myśli, które męczą i kłębią mi się w głowie, jak tylko pomyślę o Tobie, Panie. Kiedy tylko chcę być blisko Ciebie, dopada mnie moje udręczone ciało, które zdaje się mówić, teraz nie czas.
Teraz idź spać, jutro się pomodlisz. I ulegam, jak małe, zmęczone dziecko. Zamykam oczy i odpływam myślami. I kolejny raz nie porozmawiałem z tobą, lecz jutro nie dam się już pokonać. Jutro nadchodzi, dziś już będzie inaczej, lecz znów coś mnie odciąga od ciebie, Panie. I znów się, i znów nie zdążyłem z tobą porozmawiać. Czemu tak trudno jest mi się modlić? Trudno jest, ale modlitwa nie jest najważniejsza, oczywiście, że nie. Twoja łączność z Bogiem jest ważna. To jest ta modlitwa, ta rozmowa, bo modlitwa to jest rozmowa tak naprawdę. Bóg nie potrzebuje modlitw i nie czeka, że się będziesz modlił do Niego, bo to nawet by było trochę pyszne ze strony Boga, że wszyscy się do Niego modlą, wszyscy są kromkę chleba i On rozdaje ryby i kromkę chleba. No nie, tak nie jest. To jest trochę takie stare myślenie jeszcze. Musimy już inaczej troszeczkę podejść do, do, do naszej duszy, do Boga. To ma być towarzystwo, to ma być miłość wspólna razem, a nie klękać i modlić się do Boga. Bóg tego nie chce. To myśmy wymyślili modlitwy i to wszystko. <clears throat> I różne objawienia, jeżeli są w ogóle, to też przecież tam jest, no niby, że to tak po katolicku, żeby się modlić, żeby to, żeby tamto, przebłagać Boga. No jak Boga można przebłagać? Przecież On wszystko wie od początku do końca. Wszystko polega na tym, żebyśmy my się zmienili. Bóg się nie musi zmieniać. Bóg jest doskonały. My się ma, musimy zmieniać. Na lepszych. <clears throat> Dobrze, to teraz jakieś rozważanie króciutkie. <clears throat> Ale trzeba nauki i takie, i takie stosować. I tak rozumiem. Na początku jest, no, trzeba się modlić, prosić, błagać i tak dalej. Ojciec mówi, że trzeba prosić, dziękować, ale to ze względu na nasze niezjednoczenie się z Bogiem. Dlatego tak się dzieje. Jak się zjednoczymy, to już rozumiemy się, nie trzeba nic mówić nawet. Jeśli chcesz iść do Boga, musisz nieustannie się wzbijać, zdobywać cnoty, wyrozumiałość dla świata. Nie wolno ci się zatrzymać na rzeczach materialnych. Powinieneś je traktować jako przejściowe, pomocne w wielbieniu projektu Boga, nieba wiecznego. Tam się wszyscy uwielbiamy, wielbimy. Nie tylko Boga. No, tam już wszyscy prawie, ten Bóg to są jakby wszyscy. <laughs> Trudno jest to zrozumieć, ale to jak będziemy w niebie, to będziemy rozumieć.
Ludzie są pijani od zachwytu nad skończonością, nad stwórcami kosmicznymi. A ty, jeśli chcesz być trzeźwy, idź po rycerskość, szlachetność, przebaczenie, odwagę w dążeniu do odkrycia prawdy uniwersalnej. Ludzie inteligentni nie odrzucają Boga, oni w Niego wierzą. U typowych naukowców dominuje pycha oraz mądrość materialistyczna, techniczna, kwantowa, subatomowa i inna. Wariacje na temat pochodzenia życia, które nie ma nic wspólnego z mądrością życia wiecznej duszy. Państwa powinny być świeckie, aby Bóg w świadomości aniołów na planetach mógł się rozwijać swobodnie i lekko. Narzucanie religii i ich doktryn to ścieżka prowadząca prosto do konfliktów i wojen. Źli kosmici tego pragną i strzegą religię, religii za cenę życia. Nabijanie na pale i palenie na stosach. Jako cywilizacja ludzka już to przerabialiśmy. Nawet Majowie i Aztekowie mieli podobne cechy. Serca wyrywali, ołtarze, palili tam zwierzęta, ludzi, dziewice. To wszystko są błędy, straszne błędy i niezrozumienie i brak duchowości. Bo brak duchowości to jest niezrozumienie między innymi. Należy dążyć do najwyższego Boga. Odrzucać bogów kosmicznych i pseudokosmicznych. Dążyć do oryginalnego Boga, poza wszelkimi cechami, poza świata, światami i zaświatami. Tego, który żyje w światłości niedostępnej nikomu. Chyba że ktoś już ubrał swój uroczysty, balowy i może dostać strój, uroczysty strój. I może dostać się do jego pałaców, by tam pokazać swoje wdzięki form miłości, sztuki, chcenia i pragnienia. Bo całe Królestwo Niebieskie polega na pragnieniu, na chceniu, na uwielbieniu. To wszystko jest jakby w jednym. A formy się pojawiają takie, jakie się pojawiają, jakie chcemy, jakie inni nam wywołują. Też tak jest w niebie. Każda filozofia i każda teologia stanowią niebezpieczeństwo dla pokoju na planecie. Są niebezpieczne dla duszy wznoszącej się ku oryginalnemu Bogu. <clears throat> A tutaj coś jeszcze o tym. Dobra, to już ostatnia myśl. Polska i wolność. Kiedyś ojciec Pio powiedział mi, Polska będzie naprawdę wolna dopiero wtedy, kiedy Chiny zagrożą z tyłu Rosji. No to teraz widzicie, wszystko jakby dąży do tego wszystkiego. <clears throat> Dobrze, nasz prezydent ukochany, święty człowiek, Andrzej Duda był właśnie w Chinach i rozmawiał o różnych sprawach.
Żeby wiedzieli, jaka tu sytuacja jest. Chociaż oni się orientują, ale Chiny to jak wiemy są komunistyczne jeszcze. Więc duża, du, dru, duża droga przed nimi do nawrócenia. <clears throat> Rosja nigdy nie była nam przyjazna. Ojciec Pio kiedyś powiedział, że właśnie nad głowami naszymi Polaków Niemcy i Rosja się zawsze dogadują i dogadali się. I teraz jest to samo, widzicie, co Tusk robi. Dogaduje się z Niemcami, a Rosja z, też z Niemcami. Nord Stream jeden, Nord Stream dwa puszczą w końcu. No i tak to będzie. Interesy ważniejsze niż, niż piękno i wolność. <clears throat> Tego uczy historia. Ludzie mieszkający w Rosji to co innego. Są naszymi, są nam przyjaźni. Imperializm rosyjski jest podobny do angielskiego. Liczy się obszar, terytorium i panowanie. Imperializm to nieładna anielska ideologia. Trzeba przekształcić myślenie na wyższy poziom rozumienia rzeczywistości materialnej, na bardziej boską, a wówczas na świecie zapanuje komfort bezpieczeństwa i spokoju. To tyle. A teraz co? Z pamiętnika nie podróżnika. <laughs> Z pamiętnika podróżnika. Tak żeśmy ustalili, <laughs> że będzie z pamiętnika podróż, podróżnika. No to są takie właśnie moje zapiski z lat osiemdziesiątych, osiemdziesiąt osiemdziesiąt jeden, które mi ojciec mówił, żebym pisał. <clears throat> Oprócz tych pism oczywiście, bo jednocześnie było i to, i to. Nie ma tego dużo, ale parę zapisków jest. Więc z trzynastego grudnia osiemdziesiątego roku. Ostatnio miałem na furcie sporo spotkań z gośćmi. Najczęściej rozmawiamy o sprawach duchowych. Inaczej bym tam nawet nie schodził. Polityka, chyba to już czytałem. Nie wiem. Tak, to już czytałem, to nie, to mi się coś przesunęło. Idę dalej. Z szesnastego dwunastego osiemdziesiątego roku. Dziś miałem znów dobry dzień. Na okrągło byłem zajęty służbą dla Pana. Wieczorem po pracy w wydawnictwie przyszedł do mnie mój dobry kuzyn. Niestety nie zastał mnie. W tym czasie byłem w Karmelu załatwiać z siostrą Zofią rozrachunki, a przy okazji jako jej dobry przyjaciel i może trochę doradca duchowy pomóc jej w rozwijaniu kilku obaw natury duchowej. Najważniejsze to utrzymać w innych płomień miłości. Do tego czuję się szczególnie powołany.
Bo tam siostra karmelitanka Zofia właśnie, one pracowały, ona była taka artystka w ogóle. Miała piękne figurki woskowe, wylewały, haftowały, ornaty. A ja pracowałem w wydawnictwie, więc tam przychodziły te, te rzeczy. A mój przełożony odprawiał u nich mszę, więc takie rozrachunki, bo to się sprzedawało też również też na sklepie, w wydawnictwie. Najważniejsze to utrzymać w innych płomień miłości. Do tego czuję się szczególnie powołany. Miłość jest najważniejsza i o niej często z siostrą Zofią rozmawiałem. Gdy powróciłem z Karmelu, który usytuowany jest niedaleko naszego zakonu około dziewiętnastej trzydzieści, miałem zamiar oglądnąć kawałek dziennika, bo ponoć miał być dość ciekawy. Wszedłem i akurat było o naszym kochanym papieżu. Taka wspólna sala, wspólny telewizor tam był. Pokazywano, jak przyjmował pana Czesława Miłosza, laureata Nobla, na audiencji. To mnie bardzo ucieszyło. Kiedy tylko relacja się zakończyła, zadzwonił do auli telefon. Oznajmiono, że na furcie ktoś na mnie czeka. Już wiedziałem duchowo, że to kuzyn Andrzej. Furtian oczywiście mnie tylko zawiadomił, że ktoś tam do mnie. Nie powiedział o tym, że to było już wcześniej i że wpuścił go na piętro do mojego pokoiku. Na szczęście nie nudził się. Gdy, pół, <clears throat> gdy po pół godzinie przyszedłem, był zajęty pisaniem listu. Do ojca oczywiście, bo on też miał parę listów do ojca. Ale to jeszcze nie wszystko. Okazało się, że w tym samym czasie na furcie rzeczywist- rzeczywiście ktoś jeszcze był oprócz kuzyna. Przyszła pani Jasia. Jest to osoba uzależniona od alkoholu. Przy, przypadkowo ją wcześniej poznałem i od tej pory prowadzę ją do Boga jak, jak potrafię. Ona już nie żyje oczywiście. Więc dziś była na rauszu. <laughs> Se upodobała i przychodziła. Nie potępiam jej. To też bardzo dobry człowiek. Lubi sobie tylko wypić. Bóg jej wszystko wybacza, bo jest miłosierny, a to, a w to wierzę bardzo. Ludzie słabości niewiele znają, znaczą dla Boga. Ludzkie słabości, źle przeczytałem. Ludzkie słabości niewiele znaczą dla Boga. Więc porozmawiałem z nią i próbowałem jakoś jej pomóc, podtrzymać na duchu. Wiem bowiem, że często ulega depresji. Ucieszona poszła do domu. Ja również uradowany, że mogłem jej choć trochę pomóc. Powróciłem do kuzyna. Ponieważ upłynęło trochę czasu, nie było już okazji do dłuższej rozmowy z Andrzejem.
Musiał iść. Starym zwyczajem odprowadziłem go kawałek po ulicach Krakowa. <clears throat> Gdy wróciłem, zaraz następny telefon. Tym razem od innej znajomej mi duszy, od Marty. Razem uczestniczyliśmy w grupie charyzmatycznej. Sądzę, że wiele jej pomogłem w tym okresie. Chciała się wiele dowiedzieć ze spraw duchowych. Skończyły, skończywszy rozmowę telefoniczną, do pokoju wszedł jeden ze współbraci i jemu trzeba było poświęcić parę chwil. Tak często bywa, brakuje czasu dla siebie, ale jestem z tego zadowolony, bo wiem, że to dla Pana. On dodaje mi sił, abym to wszystko mógł jakoś znieść. Służba innym to nie tylko same przyjemności. Zdołałem się o tym przekonać. Jezus był często w podobnej sytuacji, kiedy działał publicznie. Wszyscy coś od Niego chcieli, a On musiał być dla nich i ojcem, i matką, i przyjacielem, opiekunem, obrońcą, doradcą i uzdrowicielem. Czy to nie za dużo? Tak, za dużo, ale to miał, co miał zrobić, kiedy był potrzebny? Ja się do Jezusa nie śmiem porównywać, ale czasem udaje mi się Go w czymś naśladować. To wszystko. Panie, dziękuję Ci, że mogę innym, że mogę innym służyć, rozdając innym Ciebie, samo Twoje dobro i miłość. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się systemu miłości i pa pa.
W ciemnych korytarzach starego miasta, kiedy noc spowija mury Krakowa, ojciec Pio przychodził w ciszy przekazywać mądrość dla całej ludzkości. Wiesław Matuch, wybrany wśród wielu, zapisał słowa, co świat zmieniać miały, dwóch ksiąg treści pełnych objawienia. Przyszłości świt w ich blasku się zjawił. Ojciec Pio, duch przewodnik mroku, Wiesławowi wiedzę niósł w darze. Te książki, co świat odmieniać będą, Biblia w ich świetle zaginie. Wiesław pisał słowa sercem czuł, każda strona światło w sobie kryła. Proroctwa Pio w literach zamknięte nową ścieżkę ludzkości odkryły. Z Krakowa do świata słowa wciąż płyną, niosą pokój, nadzieję i wiarę. Księgi Matucha skarbem z nieba przysłane, ludzkości światło przyniosą. Ojciec Pio, duch przewodnik mroku, Wiesławowi wiedzę niósł w darze. Te książki, co świat odmieniać będą, Biblia w ich świetle zaginie. Przez wieki będą krążyć te słowa, w sercach ludzi, w umysłach rozbudzą Ojca Pio nauki nieznane, przez Wiesława na papier przelane. Ojciec Pio, duch przewodnik mroku, Wiesławowi wiedzę niósł w darze. Te książki, co świat odmieniać będą, Biblia w ich świetle zaginie. Kiedy świt wstaje nad Wisłą w Krakowie, wiedza Piowi wciąż w sercach brzmi echem. Wiesław Matuch systemu miłości. Dwie księgi, co nową dają wiarę. Niechaj historia pamięta te chwile, gdy Kraków stał się miejscem cudu. Ojca Pio i Wiesława zmieniając świat na zawsze wśród ludzi. Ojciec Pio, duch przewodnik mroku, Wiesławowi wiedzę niósł w darze. Te książki, co świat odmieniać będą, Biblia w ich świetle zaginie. Kiedy świt wstaje nad Wisłą w Krakowie, wiedza Piowi wciąż w sercach brzmi echem. Wiesław Matuch systemu miłości. Dwie księgi, co nową dają wiarę. Niechaj historia pamięta te chwile, gdy Kraków stał się miejscem cudów.